Znowu noc, znowu miasto, znowu ja. Nie wiem dokąd, ale lecę. Adrenalina. Zimne szkło, a w nim lód whisky jak krew. Każdy krok to hazard, nie gram fair. Kiedyś chciałem więcej, dziś już nie chcę nic. Tylko żeby mój ziom nie skończył w glebie w piście gdzieś wśród brudnych ulic. Telefon dzwoni, nie odbieram, mam tryb duch. Ona mówi kocham, ale ja już nie mam słów. Szybkie fury, szybkie życia, zero planów. Miłość tu umiera szybciej niż sen na haju. Adrenalina w żyłach jak benzyna. Nocna jazda, kurwa, tu się zaczyna. Znowu lecę, nie pytaj gdzie i z kim. Mam to w sobie, nie zabijesz moich win. Miasto płonie, serce bije jak bęben. Nie chcę kochać, wolę przeżyć tę klęskę. Na granicy balansuję jak cień. Tu nie ma jutra, jest tylko cień. Nie noszę masek, nie gram w teatr. Każdy mój wers to dym jak spliff bez wiatra. Pamiętam czasy, gdy miałem tylko złudzenia. Dziś mam ból na twarzy i parę wspomnień do spalenia. Nie biorę rad, bo nikt nie zna moich dróg. Zbyt wielu pieprzyło, że wiesz, będzie luz. Ja mam w głowie tylko jedno, przetrwać noc i nie zgubić siebie wśród tych fałszywych głosów. Adrenalina w żyłach jak benzyna. Nocna jazda, kurwa, tu się zaczyna. Znowu lecę, nie pytaj gdzie i z kim. Mam to w sobie, nie zabijesz moich win. Miasto płonie, serce bije jak bęben. Nie chcę kochać, wolę przeżyć tę klęskę. Na granicy balansuję jak cień. Tu nie ma jutra, jest tylko dzień. Patrzę w lusterko, nie widzę już siebie. Zgubiłem gdzieś twarz, jakbym był w innym niebie. Czasem myślę, żeby skręcić, ale nie wiem, czy tam, gdzie cisza, nie czeka mnie piekło w tle. Miłość to mit, tu się liczy przetrwanie. Tu nie ma snów, jest tylko działanie. Adrenalina w żyłach jak benzyna. Nocna jazda, kurwa, tu się zaczyna. Znowu lecę, nie pytaj gdzie i z kim. Mam to w sobie, nie zabijesz moich win. Miasto płonie, serce bije jak bęben. Nie chcę kochać, wolę przeżyć tę klęskę. Na granicy balansuję jak cień. Tu nie ma jutra, jest tylko dzień. Znowu noc, znowu miasto, znowu ja. Nie wiem dokąd, ale lecę. Adrenalina, adrenalina. Tu nie ma jutra, jest tylko dzień. Tu nie ma jutra.